W tegorocznych obchodach Święta Bożego Ciała wzięło udział kilka tysięcy mieszkańców Świecia, którzy przeszli ulicami miasta w trzech procesjach. Najliczniejsza z nich miała miejsce na Mariankach tuż po mszy świętej odprawionej w kościele pod wezwaniem świętego Józefa.
Ksiądz Wiesław Kubiak przypominał zgromadzonym, że wszyscy ci, którzy wierzą, że Jezus jest ukryty w Najświętszym Sakramencie, będą mieć życie wieczne. Boże Ciało jest zaś najlepszym momentem, by pokazać, że nie wstydzimy się swojej wiary.
Kiedykolwiek staję przed Najświętszym Sakramentem, kiedy trzymam w dłoniach ciało Chrystusa, brzmią słowa: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To Boży Syn wziął chleb, błogosławił i mówił: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest ciało moje. Umiłowani, to jest prawda, która pochodzi od tego, który jest prawdą, od samego Boga. Nie ma innej prawdy. Jeżeli ktoś nie wierzy, że to jest ciało Chrystusa, Bożego Syna, to Bożego Syna czyni kłamcą. Boży Syn mówi nam prawdę o tym chlebie, którego teraz widzimy. To jest ciało moje. To jest ciało Chrystusa na życie wieczne dla każdego z nas. Boże, Panie Jezu, który jesteś ukryty w tej białej hostii, dziękuję Ci za Twoją świętą obecność, że jesteś razem z nami i nie ze względu na nasze zasługi, ale ze względu na to, że jesteś nam tak bardzo potrzebny, abyśmy prowadzeni przez Ciebie, abyśmy karmieni Twoim Najświętszym ciałem mogli uczestniczyć w uczcie niebieskiej. By ta procesja, którą dzisiaj przeżyliśmy, była zapowiedzią, że będziemy uczestniczyli w procesji w domu Ojca Niebieskiego.